Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się pokrótce z pewnej sprawie. Chodzi o to, jak to jest, że Iran obecny stał się politycznie czymś tak pokracznym jak Republika Teokratyczna. Jeśli patrzymy na historię, czy to w chrześcijaństwie, czy w islamie, czy w judaizmie. Państwo teokratyczne jest monarchiczne, ponieważ jest jeden władca, który jest albo namiestnikiem, albo odbiciem władzy boskiej na ziemi. A jednak jakoś w 79 roku w Iranie doszło do czegoś takiego, że obalono właśnie namiestnika boskiego na ziemi, szacha, i powołano pokraczny twór zwany Republiką Teokratyczną, który obecnie nazywa się Islamska Republika Iranu. Oczywiście widzimy, że Persowie przetrwali niejeden wstrząs w swojej historii, bo jest to naród twórczy, inteligentny, jednocześnie bardzo mistyczny, wierzący i uczuciowy, ale twórczy, inteligentny, o wielkim zasobie wiedzy i doświadczenia dziejowego, ponieważ państwo swoje ma już ponad 2600 lat ciągłości. Lepszej, gorszej, przerywanej z problemami, o perskiej historii możemy pogadać, ale jednak. Tylko obecnie od 79 roku, 1900, są oni, Persowie, okupowani przez dziwny reżim, który zrobił z ich państwo Republikę Teokratyczną, a doszło do tego, dlatego, że w 79 roku doszło, powiem tak, został zawarty sojusz ekstremów, czyli komuszków finansowanych przez Związek Sowiecki i klechuszków, czyli szyickiego kleru skrajnego pod przywództwem pana Ajatollaha Chomeiniego. Jest to oczywiście z pozoru sojusz ekstremów, ponieważ te dwie grupy ludzi się skrajnie nienawidzą i skrajnie by się wyniszczyły co do jednego. To nie ma co do tego wątpliwości, gdyż wiemy, jak do formacji religijnych podchodzi <laughs> prawdziwy komunizm, a prawdziwe formacje religijne podchodzą do komunizmu. Komunizm jest kontrowersyjną religią, przepraszam, konkurencyjną i zarówno konkurencyjnym systemem społecznym dla wielu systemów zakładanych przez różne religie, między innymi do systemów społecznych zakładanych przez religie islamskie. W związku z tym szyiccy fanatycy z komunistycznymi fanatykami obalili szacha, a następnie szyiccy fanatycy pozbyli się swoich niedawnych sojuszników, wykopując ich z kraju, a jeśli nie udało się ich wykopać, to ich powiesili.
I tak się właśnie sprawa skończyła. Widzimy teraz, jak to wszystko wygląda i dlaczego do tego wszystkiego dochodzi, gdyż reżim ten szuka swojej legitymizacji. Nie ma legitymizacji monarchicznej, czyli zgodnej z religią boskiej. Nie ma legitymizacji przez wybory. Wiadomo, jak to z tymi wyborami, ale jednak jest to forma legitymizacji świeckiej, tam uświęcona przez, tak jak u nas na zachodzie w geograficznym tego typu sensie, uświęcona przez fetysz wyborczy i tak zwaną wolę ludu i te sprawy, ale jednak jest jakaś legitymizacja. Reżim w Iranie <laughs> jej natomiast nie ma. I naprawdę mamy spory kłopot, żeby coś powiedzieć więcej o legalności tego reżimu. I ci, co rządzą, dobrze o tym wiedzą, dlatego rządzą batem i pałą. Ale nie da się cały czas rządzić batem i pałą i trzeba też zbudować jakąś swoją mitologię, czy mit założycielski władzy, żeby mieć właśnie jakieś usprawiedliwienie. W związku z tym obecni przedstawiciele reżimu, już drugi ajatollah Khamenei, starają się wykreować Iran rządzony przez nich i samych siebie jako wielkich wojowników islamu, chcących wyswobodzić narody muzułmańskie nie wiadomo z czego. Ale może z wpływów Zachodu. Ale mają pewien duży problem. Jak już wspomniałem, są szyitami. To jeszcze szyickim ekstremum. Akurat są dwunastnikami, można powiedzieć. Nie wiem, czy tak się to tłumaczy na polski, ale wyznają wszystkich 12 imamów szyickich, w tym jednego, który 11 było, a 12 ma rzekomo przyjść, czekają na niego. Wyznają wszystkich 12. Są jeszcze tacy jak Iszmaelici wśród szyitów w mniejszości, którzy wyznają 7 i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak <laughs> nie wyznają wszystkich 12 imamów, ale są szyickim ekstremum. A szyici nie są lubiani przez sunnitów i ibadytów, tych, co dominują w Omanie, którzy pochodzą z Haradżytów, którzy się pierwsi oddzielili od Ummy, czyli społeczności muzułmańskiej, niedługo po śmierci proroka Mahometa. Okej, wiemy, o co chodzi. Chodzi mianowicie o to, że mimo że są uważani przez resztę za heretyków, przedstawiciele obecnego reżimu irańskiego starają się przedstawić jako tych, którzy chcą zjednoczyć Wszystkich muzułmanów dla wspólnej sprawy. No na razie słabo im to idzie. Ale mają, tam gdzie są duże grupy szyickie, jak w Jemenie czy w Libanie, mają swoje macki. Dość dobrze umocowane. Tu Hezbollah, tu Huti, widzimy. Dlatego teraz próbują wesprzeć sprawę palestyńską w sposób bardzo cyniczny, gdyż walczą z państwem izraelskim do ostatniego Palestyńczyka. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Też Iran został przez to, że stracił szacha w 79 wepchnięty jednak w orbitę rosyjsko-chińską. Jest na razie stracony dla Zachodu. Jest to duży problem, gdyż jest to kraj ogromny, ciężki do zdobycia, górzysty, z populacją dużo bardziej zorganizowaną niż populacje sąsiednie. Kraj zdołał gospodarczo zachować jako taką niezależność, ale na pewno nie możemy zaprzeczyć, że zachował funkcjonalność i wystarczalność. Plus Iran jeszcze jest krajem dość dobrze uzbrojonym i mającym duże wpływy, zwłaszcza tam, gdzie są szyickie społeczności. Więc jest dużym problemem. I dla Zachodu jest to kłopot, że jest od 79 roku dla Zachodu stracony. Czy da się go odzyskać dla sprawy państw zachodnich, nie wiem. Niemniej jednak jest to cenny nabytek dla koalicji rosyjsko-chińskiej i oni z tego korzystają, gdyż Iran, żeby dalej być funkcjonalny, popada w coraz większą zależność zarówno technologiczną, jak i geopolityczną od Rosji i od Chin. I też Rosjanie i Chińczycy starają się wykorzystać ambicje obecnej irańskiej elity, która chciałaby stanowić taką jakby forpocztę muzułmańskich, nie powiedziałbym zdobywców, tylko odnowicieli może w jakimś tam duchu, czy reformatorów świata muzułmańskiego i wywalania wpływów, których w nim nie chcą. Jak już mówiłem, każdy rząd szuka legitymizacji, a ci mają z tym problem, bo pokraczny twór jak Teokratyczna Republika ciężko jest uzasadnić. Dlatego wniosek z tego jest taki, nie twórzmy pokracznych tworów, bo potem będziemy mieli z tym problem. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.